Za moich czasów, pamiętam, tylko czekaliśmy, aż tato przyniesie z lasu naszą choinkę. Czekaliśmy na nią z otwartymi ramionami, a traktowaliśmy jak najważniejszego gościa.
Mamo, mama znowu swoje, za moich czasów, za moich czasów. A kto teraz się paprze z żywą choinką? Przecież to tak brudzi. Na święta przede wszystkim ma być porządek, bo nie będzie odpowiedniej atmosfery.
Skoro tak uważasz.
Mamusiu, ale babcia ma rację. Taka prawdziwa choinka, choćby mamleńka, to zupełnie co innego.
Dość tego. A kto będzie sprzątał te igiełki? Oczywiście ja. Nie, nie. Od jutra zaczynamy porządki.
Ja nie mogę.
Możesz, możesz. Zosia w tym roku pokoje, Ewa, góra i piwnica. Piotrze, Piotrze, jak zwykle dywany. Zobacz, jak wyglądają. A ja się zajmę gotowaniem. Tak. A mama niech sobie odpocznie.
Ale dlaczego nie mogę wam pomagać? Przecież jeszcze w zeszłym roku ucierałam mak, siekałam orzechy, lepiłam uszka.
Mamo, no nie chciałam tego mówić otwarcie, bo wiem, że byłoby mamie przykro, ale przecież sama mama wie. Mak był twardy. W orzechach łupiny się walały, a uszka, no przecież pamięta mama, rozgotowały się na całego. No, sama mama wie.
Przestań! Chyba przekraczasz już wszystkie granice.
Ależ Piotrze, sam przecież wiesz, że mama niewiele może już nam pomóc. No wiesz, no w mamy wieku.
Cześć, mamo. Witaj, babciu.
O, dzień dobry dziewczynki, jak tam w szkole?
Super. Słuchajcie, babciu, mamusiu. W szkole ogłosili akcję i ty możesz zostać świętym Mikołajem. A pani prosiła, żebyśmy porozmawiali o tym w domu.
Jeżeli możemy, powinniśmy przynieść jakieś prezenty dla dzieci, pieniążki albo jakieś niespodzianki. Może być cukier, mąka, zabawki albo słodycze.
Słuchajcie, to fantastyczna akcja. Nie mówię tutaj o zabawkach, ale w ten sposób można napełnić puste brzuszki tych biednych dzieci. Chciałabym zobaczyć radość w ich oczach. Wiecie co? Widziałam wczoraj tę biedną Grażynkę z sąsiedztwa. Kupowała tylko pół chleba, a gdy patrzyła na cukierki, to łykała ślinę.
Ach, kolejna akcja typu jak wyciągnąć pieniądze od ludzi. A my? Czy nam ktoś pomaga? Sami musimy się o wszystko troszczyć.
Mamo, ale przecież nam niczego nie brakuje. Na święta będziemy mieć choinkę, prezenty, pyszną kolację wigilijną.
Dajmy coś. Każdy z moich znajomych coś przyniesie, a będziemy mieli wrażenie, że pomożemy biednym ludziom na święta.
Masz rację, wnusiu, chodź, chodź, babcia da wam pieniążki.
Babcia, jak zwykle, obrońca uciśnionych i biednych. A my? Czy nam ktoś pomoże? No proszę. A przecież ta babci renta to ledwie na suchy chleb wystarcza.
Ja też coś dam od siebie, chociaż marzyłam o nowej sukience.
I ja też, tylko wtedy nie bardzo starczy mi na prezenty, ale jakoś dam radę.
Zrobicie jak chcecie. Ja nie dam złamanego grosza. Muszę przede wszystkim myśleć o was i o odpowiedniej atmosferze na święta.
Obawiam się, moja droga, że robisz wszystko, aby te święta Bożego Narodzenia były nieudane, a już na pewno pozbawione rodzinnego ciepła. Nie starasz się o to, co najważniejsze, o nastrój miłości, radości, spokoju. Dla ciebie dywany, prezenty, o kurze, gotowanie, sprzątanie są ważniejsze od ludzi. Pomyśl, jesteś przecież kłębkiem nerwów. Życie jest za krótkie, żeby tracić je na złość.